Hej, witam was niezwykle serdecznie w kolejnym odcinku z Pokemonów. Na początku krótka informacja. Jeżeli chcielibyście wystąpić w tej serii jako mój przeciwnik, zapraszam na Facebooka. Tam przed odcinkiem zawsze piszę post, że szukam rywala, piszecie swój nick origin i to tyle w sumie. I wtedy możecie szan- jest szansa, że wylosuję właśnie was. A tak więc zaczynamy teraz. Nasz przeciwnik zbudował sobie cały skład koreański. Dlatego może być to naprawdę ciekawy mecz. Formacja trzy pięć dwa, więc na pewno będzie ofensywnie. No i zaczynamy, tak więc minuta czwarta. Ma Graf, dobra okazja, no ale niestety strzał prosto w golkipera. To siódma, dobra akcja, podanie tutaj do No Byung-hyuna, ten uderza, no i niestety przegrywamy zero do jednego w tym momencie. Minuta dziewiąta, do której się przeniesiemy dosłownie już teraz. Hutchinson dośrodkowuje tutaj Elfyn, uderzenie zablokowane niestety. Minuta trzynasta, Sheppard zagrywa do kontuzjowanego Elfyna w tym momencie, na szczęście później ona mu minęła. Do piłki dopada Rayleigh, który ma naprawdę bardzo, ale to bardzo duże miejsce, dlatego zdecydował się na strzał, uderza i jeden do jednego. Tylko właściwie siedem minut nasz przeciwnik musi cieszyć z prowadzenia. No i tutaj miałem sporo szczęścia w tej sytuacji. Mur zdążył jeszcze tutaj piłkę sobie wypuścić w ten sposób, że został faulowany. No i sędzia dyktuje jedenastkę, tak więc do piłki podchodzi Sheppard. Sheppard uderza, co prawda nie trafiłem za bardzo w ten zielony pasek, no ale mimo wszystko przez to, że strzał był w środek, udało mi się zdobyć gola. No i dwa do jednego, to dwudziesta pierwsza. Elfyn za pierwszym razem nie trafił, ale za drugim razem wykonał już swój strzał bezbłędnie. No i trzy do jednego. I to dwudziesta szósta. Dobre, dobra, kon, dobry kontratak naszego rywala. Świetne zagranie do Kang Soila, który wychodzi z sytuacji sam na sam z bramkarzem, uderza, ale na szczęście golkiper zachował się idealnie. To dwudziesta siódma, rzut rożny. Park Hul dośrodkowuje, tutaj No Byung-hyun, czyli strzelec pierwszej bramki, uderza po raz kolejny, no i bramka trzy do dwóch. W tej sytuacji mogłem strzelić gola, niestety to się nie udało. Teraz minuta czterdziesta. Elfyn zdołał oszukać tutaj przeciwnika, odwraca się jeszcze. Kolejny zwód. Podanie jeszcze tutaj do Mura. No i Mur spokojnie pakuje piłkę do siatki. I cztery do dwóch. Ta czterdziesta czwarta. Dosłownie chwilkę potem Elfyn tym razem główkuje po dośrodkowaniu Hutchinsona i mamy pięć do dwóch. To pięćdziesiąta pierwsza, albo pięćdziesiąt, nie, pięćdziesiąta jeszcze. I Sheppard zdobywa gola i mamy sześć do dwóch. To pięćdziesiąta czwarta. No Byung-hyun po raz kolejny, ten piłkarz był niesamowity w tym meczu. Nie miałem żadnego sposobu, żeby jakoś go powstrzymać. No i sześć do trzech. sześć do dwóch, nie, sześć do trzech, dobrze powiedziałem. sześćdziesiąta trzecia minuta, niestety nietrafiona sytuacja. Do sześćdziesiąta ósma Sheppard zagrywa do Elfyna. Elfyn odwraca się, ale niestety nie trafia. Do sześćdziesiąta dziewiąta ponownie Wesley. Zagranie do No Byung-hyuna, to mogło się zakończyć bramką, dlatego chciałem to powstrzymać. No ale niestety sędzia uznał, że to był faul na czerwoną kartkę i niestety gram teraz w osłabieniu, ale minuta siedemdziesiąta szósta. Mimo tego, że gramy w dziesiątkę, udało się jeszcze strzelić gola i siedem do trzech w tym momencie. A za chwilę minuta siedemdziesiąta siódma, dosłownie chwilkę po wznowieniu. Idealnie rozegrana akcja przez przeciwnika. No Byung-hyun Podanie tutaj do Wesleya, ten się odwraca, uderza strzałem finezyjnym i w tym momencie mamy siedem do czterech. Minuta osiemdziesiąta. Ostatnia akcja w tym meczu, tak mogę wam powiedzieć. No Byung-hyun zdecydowanie szybszy od moich obrońców, niestety jeszcze tutaj zamarkowany strzał, uderzenie i niestety siedem do pięciu, no ale mimo wszystko udało się wygrać. To jeszcze statystyki, gdyby ktoś był zainteresowany. Sheppard będzie ewoluował, czyli nasz napastnik Sheppard ewoluował w Symesa. Tak więc dobry, dosyć dobry napastnik. Tak więc mam nadzieję, że się również sprawdzi. I kontynuujemy oczywiście teraz, wracamy do świata tych małych potworków. I pierwsze miasto, które tutaj odwiedzimy, jak tam tabliczkę chciałem otworzyć, ale przez przypadek otworzyłem po prostu menu. No, takie błędy niestety się zdarzają. Do tych budynków na razie wchodził nie będę, jeżeli już to będzie to poza odcinkiem, bo mimo wszystko wydaje mi się, że to głównym założeniem tej serii jest pokazywanie FIFA, a nie właśnie samego świata Pokemonów. I oczywiście tutaj się udamy w jakieś miejsca, które teoretycznie nie musimy chyba pójść, dlatego że czasami tutaj znajdują się jakieś fajne rzeczy typu Pokebale, coś takiego leżące po prostu sobie na ziemi. No i za chwilę znalazł się nam kolejny rywal, tym razem skład hiszpański z dwoma wyjątkami, właściwie nie, z trzema wyjątkami, sorry.
They're playing well.
No i to dziewiąta, Symes, okazja, uderza i od razu za pierwszym razem, gdy uda mi się podejść pod bramkę, zdobywam gola i jeden do zera.
Fantastic goal. Tidy challenge.
To dwudziesta szósta, Mur, Mur, tutaj świetne podanie za chwilę, które zobaczycie. Albo nie, ups, to jednak nie ta akcja, sorry.
What a chance here. And he's going to shoot.
Mur drybluje po prostu.
And it's a goal here.
Minuta dwudziesta szósta, wychodzimy na prowadzenie dwa do zera. Minuta trzydziesta piąta, Symes do Magrata, no i do Mura, Mur świetnie do Elfyna, Elfyn uderzenie, ale niestety bramkarz broni.
Aggressive. Uh, goal. He strikes a goal.
trzydziesta siódma minuta tym razem kontratak trzech przeciwnika, Pearce zablokował pierwsze podanie, tym razem już piłka dopadła do adresata, Alvaro Rey uderza, no ale na szczęście pudła.
Keeps it going well. Great. Crack here. Challenge.
To czterdziesta piąta, dobre podanie do Elfyna, który ma teraz naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo miejsca.
So dangerous.
Elfyn, zwrot, jeden, drugi i wywalczył rzut karny, tak więc podejdzie on też do wykonywania tej jedenastki, tak więc ma szansę zdobyć gola. Uderzenie prawie w środek bramki, ale na szczęście wpadło i trzy do zera.
What a good ball through the middle.
To pięćdziesiąta piąta.
Crosses in.
Dobre dośrodkowanie, tutaj Mur, świetny wolej i cztery do zera.
The best cross. Tries the volley. A goal.
Naprawdę całkiem niezły ten wolej, strasznie mi się spodobał.
In support.
To sześćdziesiąta pierwsza, bo jak na brązowych zawodników to chyba jakoś strasznie źle nie wyglądało.
He fancied his chance forward quickly.
Do siedemdziesiątej szóstej tym razem Clifford uderza, nie mamy gola na pięć do zera.
Great chance. He's gone for goal. Super goal. Now, here he is with a chance.
Do siedemdziesiąta dziewiąta Mur i sześć do zera.
Oh, he's going to shoot now. That's a brilliant goal. Well taken.
I ostatnia akcja w tym meczu.
There's an interception.
Rzut wolny, przeciwnik faulował, sędzia jeszcze go oszczędził, nie ma żółtej kartki.
Players waiting to see which way Krunoslav Moura is going to make his decision.
Świetnie pokazał tam się jeden z piłkarzy, dlatego szybko postanowiłem wykonać rzut wolny.
And he heads it for goal.
Uderza, nie, ale niestety bramkarz zdołał tą piłkę wyciągnąć. Magraf będzie ewoluował. Nasz środkowy pomocnik Magraf ewoluował w Jamesa, tak więc całkiem ciekawe wzmocnienie. No a w tym odcinku to już będzie na tyle, dlatego do zobaczenia, na razie i cześć.
Sam, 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 sam i podasz, nie?
Wrzucę, dobra?
Dobra. Gol.
Jest trzy zero, Menes. O, druga bramka.
Men, druga bramka. No, czekam na ciebie, czekam na ciebie. Trzy, cztery.
Jak się to robiło? No z jakim przyciskiem?
<laughs> No, trzymasz L T i...